Wielki Bazar, najstarsza galeria handlowa na świecie. Istnieje nieprzerwanie od tysiąc czterysta sześćdziesiątego pierwszego roku. trzy tysiące sześćset sklepów, sześćdziesiąt cztery uliczki, dwadzieścia dwie bramy i trzydzieści dwa hektary terenu pod dachem. Wszystko to stanowi niezwykłe miejsce. A co można tu kupić? Zapewniam, że wszystko. Jeśli nie wierzycie, chodźcie ze mną. Zaopatrzyłem się w mały plan bazaru, ale szczerze mówiąc niespecjalnie on pomaga, bo jak znaleźć wśród trzech tysięcy sześciuset sklepów ten jeden jedyny, na dodatek jak się jeszcze do końca nie wie, którego się szuka. Dywany, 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 jeszcze raz dywany. Oczywiście Turcja słynie z wyrobów także takich. Te oryginalne i prawdziwe mają swoją cenę i nie jest to cena mała. Spróbuję się tutaj spytać jednego sprzedawcy. Can I buy the flying carpet?
Czy mogę tu kupić latający dywan?
Yes.
Pewnie, czemu nie?
O, czyli jednak można. How is the price?
A ile by kosztował?
How is the price for this special?
Zależy jaki egzemplarz. Powiedzmy od stu dolarów.
Hundred dollar?
sto dolarów?
Thousand dollar. Ah, yeah.
Tysiąc, dwa, może pięć tysięcy.
Five thousand.
Zależy od długości lotu.
Uh, there is the or, traditional ornament, uh, Turkish ornament, yeah?
Czy to tradycyjne tureckie wzory? Tak, typowe dla dywanu modlitewnego.
And you might handmade?
Jest robiony ręcznie? Tak, tam jest napisany jego numer i rozmiar.
No proszę. Wszystko jest dość dokładnie opisane.
To stary dywan.
How long?
Jak bardzo? Ma jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat.
seventy-eight years.
Stuprocentowo wełniany, tradycyjnie turecki i przeznaczony do modlitwy.
Taki dywan, który rozkłada się, żeby em, potem odbyć modlitwę. Modlitwę, którą każdy muzułmanin pobożny powinien pięć razy w ciągu dnia praktykować. Musi mieć taki modlitewny dywanik, który rozwija przed sobą, na nim klęka, ponieważ e, modlę się trochę w inny sposób, to ten dywan modlitewny zostawię dla kogoś innego. Thank you.